Wraz ze wzbogaceniem zamieszanie rośnie, choć ci co nic nie mają, nie mają wcale prościej.
A bez ryzyka trudno jest się wybić, im grubszy jest cel, tym łatwiej chybić.
Bez ryzyka, trudno jest się wybić, im grubszy jest cel, tym łatwiej jest chybić.
A wraz ze wzbogaceniem zamieszanie rośnie, choć ci co nic nie mają, nie mają wcale prościej.
Ej, posłuchaj mnie minutę, bo wokoło by zakute, chodzą wszędzie z butem, rozum nie jest ich atutem, na pozór dziś wszystko gra, jutro wpada policja, a przecież tak nie musiało być. Kto jest zły, ja czy ty? Szacunek fanom, ulicznym zasadom, przeciwko kurestwu, kurewskim układom. Prawdziwi cię nie zdradzą, prawdziwi zdradą gardzą, honoru szlachetnia, honor stracić łatwo. Robi zamieszanie, kolejne aresztowanie i kolejne przeszukanie, kiedy ktoś złoży zeznania, a nie mają dowodów, znajdują jakiś powód polowanie, polowanie, polowanie. Wraz ze wzbogaceniem zamieszanie rośnie, choć ci co nic nie mają, nie mają wcale prościej.
A bez ryzyka trudno jest się wybić, im grubszy jest cel, tym łatwiej chybić.
Bez ryzyka, trudno jest się wybić, im grubszy jest cel, tym łatwiej jest chybić.
A wraz ze wzbogaceniem zamieszanie rośnie, choć ci co nic nie mają, nie mają wcale prościej.